No dzień dobry. Dzisiaj będzie in vitro, jak zresztą widzicie po tytule, i niezwyczajne in vitro, a raczej zwyczajne in vitro, bo normalnie jak robię filodendrony i tak dalej, no to to, że tak powiem, hmm, no jest to trudne i nietypowe, a to to jest w sumie klasyka klasyki, czyli rozmnażanie warzyw i tak dalej w in vitro w celu, tworzenie tych roślin w celu jakby szybszego, szybkiego i pomnażania danego genotypu. Gdyż jak wiecie, jak robicie nasiona, no to tak naprawdę no to już jest kolejne pokolenie o teoretycznie innych właściwościach, o innym genotypie, tak więc no niekoniecznie powtórzy się, um, powtórzy się y, to, co chcecie osiągnąć. A jak macie klony, czyli tak naprawdę bierzecie szczepkę, no to za każdym razem teoretycznie w takich samych warunkach powinny dać takie same plony. I co my tutaj mamy? Yy, pomidorki mamy. To te nasionka się tak naprawdę przeleżały już chyba dwa albo rok. Yy, wiecie, nie wiem. Tak czy siak mamy tutaj White Beauty, Triggerella, nie wiem, Figiela. No dobra, nie będę kaleczył nazw. Yy, pięć rodzajów pomidorów. Yy, z czego co tu widzę jest normalne taki, normalne duże, koktajlowe i coś pomiędzy. Yy, będziemy je wrzucać do in vitro. W, w jaki sposób? No będziemy sterylizować w acze, gdyż nie chcemy raczej sterylizować w niczym innym, gdyż to jest, to jest warzywo mimo wszystko i prędzej czy później trafi na stół, więc jakakolwiek sterylizacja z rtęcią od, no raczej moim zdaniem nie chodzi w rachubę. No i w sumie tyle. Zapraszam do oglądania. A, możecie jeszcze się zapytać, po co w ogóle to można robić. Tak jak powiedziałem, to się robi z reguły, gdy się chce namnożyć dany genotyp, to znaczy macie jakiegoś pomidora o konkretnych właściwościach i no nie chcecie go przepasażować jakby przez nasiona, no bo wtedy stracicie konkretnie te właściwości tego pomidora. Dlatego możecie zrobić in vitro, pobrać szczepkę, tak plus minus mówiąc łopatologicznie, szczepkę, ukorzenić ją w in, ukorzenić ją w in vitro, no i tak cały czas tak naprawdę i zrobić wielko, bardzo szybko namnożyć w pewnym momencie, bo to jest logarytmiczny jakby wzrost no, waszego pomidora, a później wysiać na pole. Znaczy, wyłożyć na pole. E, tylko że no, jeśli chodzi o to, to chyba tak nie ma, <laughs> to znaczy komercyjnie nie można tego robić, bo mamy bodajże w państwie naszym kochanym coś takiego jak ustawa o nasiennictwie i bodajże nie można mieć własnego materiału siewnego. Nie wiem, czy to dotyczy też rzeczy z in vitro, czy, czy, czy tylko nasion. A, tak czy siak, no jest coś takiego, więc wspominam. Jako zabawa i w sumie takie ćwiczenie się w in vitro jak najbardziej, no i na własny użytek myślę, że nikt się nie przyczepi. Przynajmniej chyba, chyba nawet nie może. Dobra, nie przedłużając, zapraszam do in vitro. Dobra, słuchajcie, co będziecie potrzebować do in vitro, no to już pewnie się domyślacie, ale za każdym razem to powtarzam. Sterylizator, etanol siedemdziesięcioprocentowy, myjemy w tym ręce, a raczej rękawiczki, no jeśli nie chcecie sobie psuć skóry, no ja rozumiem czasami, znaczy słyszałem takie opinie i jak najbardziej się z nimi zgadzam, że um, jak macie rękawiczki i też używacie palnika i etanolu, to ostatnio się też podpaliłem, ten palec konkretnie, ten palec konkretnie podpaliłem i e, no nie było fajnie, e, no bo trochę mi się pobolała, pobolał paluszek, no ale przeżyłem. E, sobie teraz w tej chwili numeruję pomidory, gdyż tak samo przygotowałem płyn sterylizujący, to jest jednoprocentowy A C E, w sumie wróć, to jest jednoprocentowy podchloryn, czyli jeśli A C E, wybielacz tak, tak naprawdę, komercyjnie dostępny, posiada pięć procent podchlorynu, no to jeśli go rozcieńczycie jedną część A C E i pięć, cztery części wody, no to uzyskujecie jednoprocentowy podchloryn i jest to właśnie substancja sterylizująca. Generalnie nasiona myślę, że będziemy sterylizować koło dziesięć minut, tym bardziej, że nasiona no, są bardziej wytrzymałe niż eksplantaty, w sensie już dorosła roślina. To o wiele łatwiej jakby sterylizować, bo w założeniu przypominam, że każde nasiono w środku powinno być sterylne. Nie wiem, nie wiem jak to wyjdzie w praniu, no ale mam nadzieję, że faktycznie tak właśnie będzie. No i dobra, oprócz tego będziemy potrzebować wypłukać w czymś to acze, bo jak już, um, jak już wiecie, generalnie tutaj mamy to acze, sterylizujemy przez dziesięć minut, a następnie będziemy musieli się pozbyć tego acze i do tego celu posłuży nam pożywka tak naprawdę płynna, bo część, tak, część upraw już mam w płynnej i sobie to bardzo chwalę. Dzisiaj zrobimy standardowo na agarze, na agarze z połówką M S A tak naprawdę, raczej nie będziemy, albo wiecie co, nie, zrobimy z klasycznymi hormonami, czyli B A i I A, czyli te hormony bezpośrednio na szybki wzrost i na ukorzenianie. Dosłownie nie będziemy nic modyfikować, później ewentualnie jak się roślinki przyjmą, wykiełkują, no postaramy się z tym solanum zrobić jakiś kalus może i pokazać, jak to wygląda zawiesina. No w sumie tak po prostu ćwiczeniowo i też jest fan z tego, myślę, jakiś. A to stosunkowo łatwo zrobić, bo na przykład ziemniak wychodzi bardzo ładnie w in vitro, przynajmniej u mnie w labie. E, dobra, słuchajcie, e, tak więc, co robimy? Mamy nasionka, tylko nasionka niestety Nasionka niestety, proszę Państwa, dobra, są ponumerowane. Nie, nie są. Solanum to jest cztery, nie, są, dobra. Czekaj, Solanum White Beauty. Czyli to jest pierwszy u mnie. White Beauty jest pierwszy, później jest Norte Crime, to jest czwóreczka, nie umiem wymawiać, nie bijcie. Faworyt to jest piąteczka. Mm, figiel, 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 figiel to jest ten nasz koktajlowy, zakładam. Przynajmniej tak to wygląda. I Solanum Triggera. O. W sumie, kurczę, nie wiem, czy ten Northern Crime to nie są takie fajne jak Biedronce można kiedyś, jak kiedyś, jak można kupić takie zielone pomidory, takie wiecie, takie tak do, dosyć charakterystycznym smaku i mi to bardzo smakuje, więc w sumie jeśli by się udało, to ja bym nie płakał, bo bym sobie może w tym roku takie wyhodował. Ym, chociaż czasem jest różnie, no ale, no ale jak będzie w in vitro, no to tam zrobienie z tego sadzonki to jest chwila moment. Dobra, słuchajcie. Teraz tak, yy, od, pootwieram, bo chcę to w, w miarę w jednym czasie y, to jakby wrzucić do środka, te nasiona. I teraz tak, jeszcze najważniejsze jest, jak przygotowywujecie płyn y, do sterylizacji, fajnie by było, jakby on był sterylny, znaczy robiony na sterylnej wodzie. Oczywiście, no ja zdaję sobie sprawę, że czasami no nie, nie jest to możliwe, w sensie to jest to możliwe, ale za dużo by to zajęło, ale można zrobić tak, że dolewacie tego acze, dolewacie wody, fajnie jakby była przefiltrowana chociaż przez dzbanek. Ja nie mówię, żeby była ocalana specjalnie. I wtedy generalnie ten płyn zostawiacie na jakieś dwadzieścia minut i no siłą rzeczy acze sterylizuje. Ten płyn w założeniu jest sterylizujący, więc sam w sobie też się wysterylizuje. Ale dajmy mu jakieś te, powiedzmy, te dwadzieścia minut. I ja właśnie tak zrobiłem. Na razie jest robota brudna, więc do momentu, w którym będziemy wyjmować te nasiona z sterylizacji, to się raczej za dużo nie przejmujemy aseptycznością. To znaczy, no, no musi być aseptycznie, aczkolwiek nie, mu, nie musimy się tym jakoś strasznie przejmować. Dobra. Otwieramy nasionka. Kurczę, tych nasion trochę jest. Hmm. No trochę będzie tych pomidorków. W sumie spoko. W sumie spoko, spoko, loko, że tak powiem. Dobra. Solanum Northern Crime i chyba go próbowałem w sumie nawet wysiewać w tamtym roku, z tego co pamiętam, bo wydaje mi się, że to jest Nori Crime, czy jak tam się wymawia. Wydaje mi się, że właśnie to jest ten, co mi bardzo smakował. No dobra. I ostatni faworyt, klasyczny, że tak powiem. Klasyczny, najbardziej klasyczny pomidorek jaki jest. Dobra, słuchajcie. No to co?
No, też za dużo nie będę wysypywał, bo w sumie mamy jeszcze przecież. Normalnie mogę wysiać zawsze na spikować, jak coś nie wyjdzie. No ale dobra. Yy, a, słuchajcie. I teraz generalnie ważne jest to, że yy, musicie te, te nasiona tak naprawdę mm, mieszać. No bo widzicie, one pływają na powierzchni, no i tak naprawdę tylko na, z jednej strony by były wysterylizowane. Dlatego też ja znikam na ile? Na dziesięć, no powiedzmy do dziesięciu minut max. Yy, one będą się bujać na mieszadle, no a później będziemy je wyciągać do pożywki, no ale to już za chwilę. Dobra, nie wiem jak mnie teraz będziecie słyszeć, bo e, jak to znaczy, nie wiem czy słyszycie, ale wyciąg działa silniej, e, gdyż to już jest pora w miarę być sterylnym. Właśnie czyszczę ręce pod, znaczy oblewam ręce etanolem. No to teraz już działamy, tak jak wspomniałem przed chwilą, sterylnie. E, no, jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka. Widzicie, generalnie te nasiona opadły na dno, co jest ok. Ale teraz musimy się pozbyć yy, generalnie czego? Mm, czego? Acze. Musimy się pozbyć z tych nasion. Dlatego też będziemy płukać nasiona w czym? W pożywce. Jak widzicie, niestety trochę to źle rozprogramowałem, bo niektóre nasiona, no, no, no nie będę wydobywał wszystkich. Tym bardziej, że skupiam się z reguły na tych, które poleciały na dno, z tego powodu, że mm, one wiem, że będą kiełkować. Te, które pływają na powierzchni, może się zdarzyć tak, że po prostu one są lżejsze, dzięki czemu, znaczy dzięki czemu, to roślina niekoniecznie wyprodukowała to nasiono w sposób, że tak bym powiedział, odpowiedni, na skutek czego poszło, nie poszło na dno. Yy, więc lepiej brać te z góry i też się nad nimi skupiam. W sumie dodatkowo wpadłem na taki fajny pomysł, że tak naprawdę przecież i tak jak płuczę to w pożywce, to mogę część nasion zostawić. No i będzie ciekawe porównanie, po prostu dla mnie. Wam też pewnie pokażę, czym się różni hodowla w zawiesinie, a czym się różni hodowla w zawiesinie, no znaczy w płynnej pożywce, a w pożywce zestalonej agarem. Bo jest dosyć znacząca, że tak bym powiedział. Dobra. Sobie zróbmy lej. Nie wiem, jak wy to widzicie. Mam nadzieję, że widzicie.
Wszystko zakończone, teraz tylko podpisać odpowiednio. Hmm, po pięć, P O cztery, P O trzy, P O dwa, dobra i P O jeden. E, wiecie co, no czasowo generalnie, no zajęło mi to, ciężko powiedzieć, no razem ze sterylizacją, przygotowaniem też statywu do nagrywania i tak dalej, no z czterdzieści minut. Jak widzicie, no in vitro, jak ma się, no bo powiedzmy, że mam wprawę, tak, no nie jestem świeży w tym, no to zajmuje naprawdę krótko, jak zakładam, żebyście pierwszy raz to robili, ee, no to trochę więcej. Jak macie wszystko gotowe oczywiście, no bo pamiętajcie, pożywka generalnie no musi być przygotowana wcześniej, prawda? No to przygotowywanie pożywki, już nie mówiąc o samej przygotowaniu pożywki, bo pożywkę można przygotowywać z proszku, z płynu, można też robić samemu ze soli, co zajmuje, oj, zajmuje pełno czasu tak naprawdę i sama sterylizacja to jest godzina. Więc jak macie już wszystkie komponenty gotowe, wszystko poukładane, to jest naprawdę szybka robota, naprawdę zajebiście szybka robota.
E, no i jak ma się oczywiście jeszcze wprawę, oczywiście, no, no bo to, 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 to we wszystkim trzeba mieć. E, jeśli chodzi o update e, z tym wzrostem pomidorów, to powinien się pojawić, no jak one wykiełkują, czyli zakładam, że tydzień, półtora powinny wykiełkować ładnie. Wtedy wrzucę kolejny film, bo będę prawdopodobnie te pomidory pikował, no bo w, w takim zagęszczeniu to one rosnąć oczywiście nie mogą. Plus jestem bardzo ciekawy, naprawdę, bo nigdy tego nie robiłem dla pomidorów, yy, z płynną pożywką. Czy, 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 czy to ma sens, czy to sensu nie ma. Ym, jeszcze raz, pożywka to jest zwyczajny M S, trzydzieści cukru, yy, B A i A A. B A odpowiada za jakby wzrost tych tworzenia jakby multiroślinki, znaczy więcej pędów teoretycznie powinny wytwarzać, a I A tak naprawdę robi jako ukorzeniacz. Tak więc tak to wygląda. Zapraszam po więcej. Myślę, że półtora tygodnia. Jeśli chodzi o inne moje filmy, to na pewno znajdziecie w playliście, albo playliście, albo na moim kanale, jak zrobić pożywkę z M S-a zwyczajnego, dajmy na to. Um, no i tyle w sumie. Trzymajcie się, na razie i zapraszam po więcej.